Nasz obecny władca Cerberusik jest bardzo zajęty, próbował, próbuje uprowadzić swoją, to jest jego córka, z tego co pamiętam, jest już tak dawno, chyba tydzień temu nagrywałem. To jest jego córka, bo on miał romans z, jego, z jej matką, nie? Została stracona na rozkaz postaci hrabia Zenobis. <laughs> Okej, dobra, to wiele wyjaśnia. Próbujemy uprowadzić tego kurdupla z opryszczką, no kurdupla. Próbujemy, Benkart założyciel. Próbujemy tego kurdupla uprowadzić. E, oraz próbujemy przekonać do, do, do siebie e, biskupa. Z biskupami mamy nie po drodze, jeżeli chodzi o, o, o nasz ród, ale staramy się to naprawić. E, natomiast wy możecie zostawić łapkę w górę, soczysty komentarz, bo to jest kolejny odcinek z Crusader Kings. Ja oczywiście jestem znajomy Zajączka. Gramy na najnowszym D L C-ku. Eee, tym takim pomniejszym, który dodaje tam eventy odnośnie przyjaciół i, i, i przeciwników. To pamiętacie, nam się odpaliło z przeciwnikami z tym jednej z dynastii z, z Delty Nilu, ale ona niestety wyginęła. Fajnie, jakby nam się jakaś dynastyczna zwada stworzyła z jakimś rodem w, chciałem powiedzieć w Harach, Bizancjum. No w sumie Bizancjum takie H R, nie? Czemu to jest Gruzja? Czemu... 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 A, bo w ogóle, no, no jakby ktoś chciał powie... zapytać się, czy Bizancjum jest zbalansowane. Nie, Bizancjum nie jest zbalansowane, bo tutaj siedzi, rządzi tym dwunastoletni knypek i, i, i to się cały czas rozrasta, nie? Ja pytam się, gdzie są najazdy tureckie, gdzie jest, są Abbasydzi, gdzie jest wszystko. Abbasydzi też, przecież to powinno się rozpadać, połączyć na nowo, ale mniejsza. Kontynuujemy naszą wojnę. Pomagamy chyba Bułgarii, z tego co pamiętam. Pomagamy Bułgarii. Ale najważniejsze jest, możemy zażądać okupu. Ty, czekaj, mamy jakichś wpływowych więźniów? Baronessa. <laughs> Baronessa, jaki tytuł. Kim ty jesteś? Ty jesteś seniorem... A, my tutaj na tego złapaliśmy. trzydzieści dukacików, świetnie. A ty jesteś kim? Kanibal. The Baby Eating Rafil. <laughs> Baby Eating. A, czekaj, czy ty nie jesteś naszym poprzednim tym? Kanibalem, zboczeńcem? To jesteś chyba ty. My mieliśmy się nad tą trochę poznęcać, ale nie możemy. I z tego, co mi mówiliście, to my chyba nie mamy... A właśnie, a intryganta nie odpaliłem. Nie zrobiliśmy do końca. Oprawcę mamy? Nie, oprawcę też nie mamy. Dobrze, że ja nie zwróciłem uwagi, że my tego intryganta nie wbiliśmy. Dobra, otrzymujemy rozgrywkę, bo my tutaj prowadzimy oblężenie, jeszcze możemy spróbować kogoś połapać na tych oblężeniach. Może się uda. Porwanie w toku. No wyszła doskonała okazja. Burmistrz Kurdupel będzie podróżował z zamku do pobliskiego miasta bez żadnych strażników. Myślę, musi myśleć o swoim bezpieczeństwie. Ym... Czemu jest sześć procent szans? Czemu jesteśmy tak beznadziejnym tym asasyno, agentem, ma manipulatorem?
No dobra, ryzyko jest zbyt duże, poczekajmy, może będzie jakiś imek, event, co nam pod to podbustuje. Ciemna noc naprawdę może ożywić cienie w korytarzach mego kastronu. Postrzeganie ryzyka, dobra, to chyba było. Arogancki, ulepszona obrona na dziesięć lat, okej, niech będzie. Jesteśmy aroganccy, będziemy to oblegać. Nowy pretendent, ze wszystkich planet jakikolwiek widziałem. Brak bezsensownych działań, które prowadził Koneser jeden o poprawę moich stosunków z sąsiadami. A, ten żbiczek otrzymuje. Próbujemy ci córkę porwać, ale ci, ci, chłop dostaje do nas niewysunięte roszczenia. Niech będzie. Twój hak niech będzie, że wygasł. I najbardziej interesuje porwanie tej... O właśnie. Porwanie, atak na szosie. trzydzieści siedem procent szans. pięćdziesiąt trzy urowniono mnie. Dobra, spróbuj, może się uda. Uciekła z wynajętym przeze mnie rozbójnikiem i bezpiecznie wróciła do Nikopolis. Fatalnie, że jeden z rozbójników, który został później schwytany, przyznał się do wszystkiego. Jej szczęście nie będzie wieczne. Spróbujemy ponownie. Będziemy dalej, będziemy do skutku próbowali ją porwać. Może się uda. Nie wiem, czy możemy coś z tego zrobić. Aha, kończy spisek. Taka wkurzona. E, o, ale, ale intrygant. Intrygant co daje? Intryga, siła wrogiego spisku. No właśnie, może jakbyśmy mieli tego intryganta, te, te spiski by łatwiej poszły. Mogłem w sumie przedłużać. Aż wbijemy tego intryganta. Jakieś jedenaście procent szans na porwanie. Kiedy możemy spróbować znowu cię porwać, my lady? Yy, możemy cię uprowadzić za dziesięć lat. Za dziesięć lat może być za późno. Ty jesteś zaręczona? Um, gdzie ty jesteś? Ty jesteś... Tak, jesteś zaręczona z marszałkiem, który znajduje się tutaj, okej. Służba dworska jest często pomijana, dlatego może swobodnie poruszać się po, po korytarzach podczas sprzątania i w ten sposób może podsłuchać kilka rzeczy. Podobnie ma się tu sytuacja na dworze, którym zarządcą mój rywal i wasal burmistrz Kurdupel, co stwarza kilka okazji. Ryzyko jest zbyt duże, spisek uprowadzenie. Niektórzy dadzą się przekonać do przekazania informacji moim wspólnikom. Informatorzy dają siła spisku, poufność, szansa powodzenia spisku. Okej, możemy zwiększyć szansę. Właśnie na takie evenciki czekaliśmy. dwadzieścia jeden procent szans. Kiedy rozmawiamy o życiu, Jeźwik, okej, okej, to jesteś tą pijaczką, tak? Opryszczka, lojalna. My dalej mamy kochanki, czy już nie? Ile ty masz w ogóle lat? pięćdziesiąt siedem. Okej, okej. My wygrywamy tą wojnę? Tak, wygrywamy. Dobrze naszemu sojusznikowi albańskiemu pomogliśmy. Wygraliśmy, niech tak będzie, zwycięstwo. Dobra, rozwiąż wszystkie armie. Moja synowa rozkazała, aby ksiądz został przyprowadzony przed moje oblicze w celu ujawnienia i osądzenia wielkiego spisku. Jednak gdy ksiądz odmówił przyznania się do winy, Helena nie miała absolutnie żadnych dowodów na poparcie swoich oskarżeń. Mój mistrz szpiegów. Kim ty jesteś? Czemu ty jesteś... Co, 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 co ty w ogóle robisz? Czemu ty masz dziesięć tego? Ksiądz musi mieć coś na sumieniu. <laughs> Jesteście sprawiedliwy. Co my mamy z tymi księdzami? No ja się naprawdę staram z nimi dogadać. Naprawdę staram. Wykup. Za dziesięć. Dobra, masz i zjeżdżaj. Ehm, Czy my się z nim lubimy? Nie no, no jesteśmy sprawiedliwi, no nawet pod kątem R P nie mogę tego naciągnąć, ale ja bym ją zastąpił. E, nie masz streamu. Zmierzam do swoich komnat, aby cieszyć się błogosławionym snem, gdy nagle z okna dobiega cichy szelest. Myślałem, że to wiatr, dopóki nie przemówił. Vivianna, proszę, otwórz mój słodziaku, to ja, Teodora. Co? Dwie pa... O, ty! czterdzieści siedem pięćdziesiąt lat, kurde, nie wstyd wam? Otwieram okolicę i widzę, jak kobieta wspięła się do okien komnaty, gdzie zamieszkuje Vivianna. Toż to Teodora, córka postaci. Ehm... <laughs> Na szatana nie masz wstydu. Straż. Yy, Okej, my serio ją uwięziliśmy? Nie. Możemy ciebie sprzedać za dziesięć. Dobra, zjeżdżaj. Ciebie za... Oj, ciebie można by drożej sprzedać. Po, poczekasz, aż twój ziomek tego zarobi. Przekonaj do siebie kultura ruska. Mieszczanin, którego kultura jest ruska, został napadnięty na ulicach Mistry z powodu jakiegoś drobnego wykroczenia. Występując w jego obronie, być może mogłem sprawić, że mój biskup Wasili... On faktycznie jest z Rosji. Wasili. Będąc tej samej kultury, co zamieszczanin, uwierzył w moje dobre intencje. Jednakże Grecy ryzykują zrażenie swoich pobratyńców. Rusowie są dobrymi ludźmi. Grecy to ludzie ponadprzeciętnej moralności. No nie, no jesteśmy arogancy, więc niech będzie. Czy ja mogę? Czy ja mogę pozbyć się tej, tego mistrza szpiegów na kogoś lepszego? Nie, nie mogę. Dobra, więcej nie będzie. dwadzieścia jeden procent szans. Spróbujemy. Uda się albo się nie uda. Znowu się nie udało. E, skończ ten spisek. Skończ ten spisek, spróbujemy go zamordować normalnie. Ty jesteś burmistrzem... Czegoś jesteś burmistrzem? Załamanie psychiczne, mroczne myśli. Wiesz, cecha lekkomyślny, skruszony. Ujawniasz swój sekret morderstwo. Jakie załamanie psychiczne? Twardą psychę trzeba mieć. Musimy być silni, damy radę. Możemy odwiedzić... Odwiedzić burdello bum bum. O. <laughs> Shalom my lady. No i od razu lepiej. Od razu lepiej. Eee, no dobrze. Nasze spiski zakończyły się porażką. Tylko próbujemy do siebie przekonać tego żbiczka. Mówiliście też, że nie opłaca się mi robić Królestwa Hellady, bo tak czy siak stracimy tytuły z Krety. Mi się wydaje, żebyśmy wtedy chyba utrzymali. E, dopóki nie mielibyśmy możliwości stworzyć... A nie no, Kretę tak czy siak możemy stworzyć, więc chyba tak czy siak to stracimy faktycznie. Jakbyśmy królestwo stworzyli, więc nie ma... O, przeżyj swojego rywala. <laughs> Chłop w więzieniu zginął. <laughs> Zmarł w niewoli, właśnie. Zmarł w niewoli. <laughs> Na jego płytkim grobie. Nie był naszym rywalem, chłop zjadał dzieciaki, był biskupem, tam ministrantów brał na, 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 na zaplecze. <laughs> Na zaplecze, na zakrystię ich pożerał. Odnotowaliśmy to tego? Ta, mój rywal zmarł w niewoli. No i fajnie. Jednego rywala mniej sobie stres zbiliśmy. Uroczo. Klątwa zdjęta.
O, kolejna nasza rywalka pada. Okej. Dużo masz jeszcze tych rywali? Wychowankowie. Możemy kogoś... O właśnie, możemy wychowanków, ja zapomniałem. Dawaj tego, znaczy ją i Pakoksa. Żeby od razu ich za mąż wydać. Przy, przy, przy ten... Przy możliwości. Podczas wizyty to jest znowu to z kupczynią, tam? Powiem wam, że posiadanie cechy arogancki i sprawiedliwy zwykle sprowadza się do tego, że zawsze wbijamy sobie troszeczkę stresu i wszystkie od, od, ten wybory są yy, problematyczne. Dobra, zmusimy ją, żeby nam powiedziała wszystko, co wie. Yy, grożono kupcowi powszechna opinia jest dwadzieścia, ale spokojnie damy radę. Aha. <laughs> To... No dobra, no. Umarł książę, niech żyje książę. <laughs> Umarł książę, niech żyje książę. Dynastia Romanczów. Jest, te dziki są zarąbiste. E, spoczął w ramionach pana w wieku pięćdziesięciu siedmiu lat. Cerberus zmarł we śnie. Pewnie ta, ta kupczyni mu się przyśniła i, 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 i tak się skończyło. Znany z mie- z mieszania magicznych ziół i współpracy z szatanem na pewno spłonie w życiu pozagrobowym za swoje grzechy. To niezły Cerberusik. E, Michał Bauer wstępuje na tron, posiadając wiele umiejętności, z pewnością będzie podziwiany przez swoich poddanych. Walczył w dwóch wojnach. Styl życia intryga. Poziom religijności oddany. My tam spadliśmy chyba na prawie najniższy, ale wróciliśmy. Wybitny, wzbudzał postrach. trzydzieści sześć lat rządziliśmy, tak? trzydzieści sześć lat rządziliśmy. pięćdziesiąt siedem lat żył. E, syn i szwagier twojej postaci. <laughs> Syn i szwagier. Jezus. No dobra, niech będzie. E, umarł książę, niech żyje książę i tak, Kreta się wyzwoliła, to nasz brat rządzi. Nasz braciszek, Hechu. Dobra, ale ważniejsze pytanie, kim jest y, Michał? Michał jest sprawiedliwy, wstrzemięźliwy, pracowity, genialny strateg, inżynier wojskowy, elastyczny przywódca, atletyczny, krzepki, bystry. No, generalnie człowiek renesansu i totalen Kriegu. Jego małżonką jest yy, jego ciotka, <laughs> fajnie, trzynaście lat starsza. Mają Cerberusika kolejnego, to bot nazywał. Mają kolejnego Cerberusika, wstrzemięźliwy, zamyślony. Mm, priorytet edukacji, tajniki, zamyślony, nauka, zarządzanie, wstrzemięźliwy zarządzanie, no pod zarządzanie ewidentnie, ewidentnie pod zarządzanie. Jesteś już zaręczony ze swoją siostrą. Czekaj, nie, z naszą siostrą? Eee, z naszą siostrą. <laughs> Nie ma tak jak swojego syna z siostrą. Jezus Maria, no nie wytrzymię zaraz. E, mamy sprzęt, o sprzęt moglibyśmy naprawić e, relikwię tą, czymkolwiek to jest. Okej, jesteś we wszystko wyposażony. Czekaj, ty miałeś chyba gorszy miecz z tego co pamiętam. Um, Waleczność plus trzy, waleczność cztery, dynastia Romanczołów. Tak, waleczność plus pięć i skuteczność rycerza plus cztery. Zdecydowanie lepszy mieczor. E, ty jesteś tym... E, na co ty jesteś skupiony? Ty jesteś skupiony na walkę. Jesteś skupiony na walkę, stratega masz prawie skończonego. Mm, myślę, że autorytet. Myślę, że patrząc na jego postawę, to będzie ewidentnie autorytet. Wolne stanowiska w Radzie. Mm, najlepszy zarządca, jaki jest pod ręką, to jest Guy Caroling. Co u nas dynastia Karolingów robi? Katolik z kultury francuskiej. Nie, weźmy naszego wasala, bo to jest wasal, który jest dość niezadowolony z tego, że nie ma miejsca w Radzie. Yy, marszałkiem mianujemy... Yy, albo w sumie moglibyśmy ciebie przydzielić, a tu moglibyśmy wrzucić tego Karolinga. Niech będzie. Natomiast mistrzem szpiegów naszym pozostanie Komitas. Co ty, <laughs> jaki czepek ma? Co ty masz? Wrzecieniowaty. <laughs> W tym czepku i w tym ubraniu. Super wyglądasz, super generalnie. Dobra, to jest nasz braciszek, a, który ma całkiem pokaźny sojusz z księstwem Pafagonii, więc na razie nie ma możliwości, nie ma mowy o odbiciu. Nie ma mowy o odbiciu Krety. Przynajmniej nasza dynastia rządzi, no ale niestety Kreta nam wypadła z rączek. Z rączek i nic na to nie poradzimy. Mm, twój biskup wpływowi, możesz powiedzieć, wojny. Czy moglibyśmy spróbować go kill him, jakbyśmy chcieli? Ale nie ma na razie takiej potrzeby, my się nawet de facto trochę lubimy. Zamordowanie go byłoby problematyczne. No i na razie będziemy musieli żyć tym, że mamy okrojone okretę, o, okretę domenę. Myślę, że początek naszych rządów możemy rozpocząć od ćwicz, aby się odstresować. Jezus, my jesteśmy troszeczkę zestresowani. E, zorganizujemy ucztę. Zorganizujemy ucztę. Też sto dukatów kosztuje. Jezus, dobra, zorganizujemy ucztę. I ty jesteś wojownikiem. Trzeba cię ubrać jak wojownik, bo nie wyglądasz na, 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 na wojownika. Także pójdziemy do, yy, do garderoby i się przebierzemy. Od razu lepiej. Od razu lepiej tak możemy iść na ucztę. Jako e, dość pokaźny wojownik, jeżeli patrząc na te wszystkie statystyki. czternaście waleczności. No może nie jesteś jak wikingowie, ale na pewno nie masz się czego wstydzić. Goście przybywają z dużej sali, świetnie. Witajcie przyjaciele, rozpoczynamy imprezę. E, Shalom, burmistrz, widzę, że też wojownik, piękna brudka. Talerz za talerzem wnoszonej jest do wielkiej sali, dociera do mnie niepowtarzalny zapach i się uśmiecham. Toż to mój powściągliwy marszałek burmistrz Germaros. Jest wrażliwy na migdały, jest czymś... Yy, Jest wrażliwy na migdały, jest czymś, o czym niestety zapomniałem powiedzieć kucharzowi. Witam was wszystkich, mam nadzieję, że znajdziecie danie dla siebie. Yy, rozkoszuj się. Zła reakcja na jedzenie. My się z nim lubimy? My się z nim za bardzo nie lubimy, ale my przed chwilą go mianowaliśmy.
Jego mina po uratowaniu go przed tym jedzeniem napełnia mnie satysfakcją. Czy byśmy ten sprawiedliwy, szczęśliwy, pracowity? Nie no, my jesteśmy tacy do rany przyłóż. Także zdobywasz haka. Uratowaliśmy go przed migdałami. Jakim prawem twierdzisz, że moje pomysły na toczenie wojen są niewłaściwe? Aha, no to my mu mówimy, że migdałki są fuj fujka i, i żebyś ich nie jadł, bo dostaniesz wysypki. A, a, a teraz zdajemy się, trzeba było dać mu zeżreć te migdały. <laughs> Twierdzenie, że moje poglądy rozpadły się już podczas... <laughs> Rzuć w niego tym migdałem. <laughs> Takim orzeszkiem dostaje w oko i pada jak trupem. Twierdzenie, że moje poglądy rozpadły się już podczas pierwszego starcia jest oburzające. Dyskusja na temat strategii. Walka plus dwa. Aha, no to widzę, że, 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 że zaczyna się robić ciekawie. Eee, mamy jakichś rywali? Przyjaciele, kochankowie. Mamy dwóch przyjaciół. Dworzanin. Dworzanin. Okej. Okay. Kto jest z naszej dynastii, Romanczowów? Mamy dwóch wychowanków jako naszych dzieciaków. Dwaj goście odchodzą następnego razu. Uczta dobiega końca. No i fajnie. Mm. Mój mistrz przybiegł przed dobie z poważnymi wieściami, choć nie wiem jeszcze, kto kiedyś zaaranżował plan morderstwa, którym celem jest moja dworzanka Vivianna. Ta Vivianna, która tam z tą, z tą, my wiemy o tym? Nie wiemy o tym. Ona tam, tam gdzieś pod oknem z inną yy, Shalom My Lady kręciła. Wykup do dwadzieścia osiem, a ty nie powinieneś za pięćdziesiąt się sprzedać? Ciebie nie stać dalej. I kto, kto jest twoim tym seniorem? Twoim seniorem jest książę Muze. Książę Muze i księcia Muze nie stać. Z Bułgarii. Okej. Co jej się w twarzy stało? Jezus. Chciałem zobaczyć, czy oni mają szansę na tego. Na dziedzica. I tak patrzę na naszego brata, Hechu. Hechu. Ta księżna Helena. <laughs> Nawet ja bym takiej postaci nie... Znaczy nie, że śmieję się z, jego, z jej wyglądu. Cholipka brzemienna jest. Moglibyśmy coś z nią zrobić? Zamordowanie brzemiennej to podwójny frak, nie? <laughs> Jezus Maria. <laughs> Podwójny frak. Um, um, well. Kiedyś złączymy tą, tą kretę. Na razie nie ma co z nimi walczyć. Wziąłem jeszcze opcję, że możemy zrobić coś takiego, co się nazywa ćwicz, aby się odstresować. Nic tak nie uspokaja. Tego jeszcze nigdy nie robiłem. Zapach potu, generalna opinia. <laughs> Przez rok nie będziemy się myć. <laughs> um, Okej. Popracuję nad swoim ciałem, bo zdrowe ciało to zdrowy duch. To nie wystarczy, myślę sobie, odkładając na bok miecz po treningu. Ćwiczę bez przerwy, ale nie czuję zmęczenia. Potrzebuję większego wyzwania. Tak, coś większego, a może cięższego. Coś, na, na co, coś, co powinno, co na pewno mnie zmęczy. Zlecę wykonanie miecza o większej wadze. Jezwik, podejdź tutaj. <laughs> Naprawdę będziemy ćwiczyć z naszą córką?
Zyskujesz cechę ranny, zyskujesz cechę ranna. Obaj jesteśmy ranni. <laughs> um, obecnie ma potrzebę zaostrzenia ćwiczeń. Dobra, będziemy ćwiczyć z naszą córką. Przeceniasz siłę, zyskaj cechę... Ranni jesteśmy, nasza córka nas pokonała, co? Okej. Okej. Nasza córka nas rozbroja, rozumiecie? To nieźle. E, takie szybkie pytanie. Posiadamy medyka? Posiadamy medyka. Nadworny medyk. Kompetencje dobre. Ej, pierwsza raz widzę, że medyk miał dobre kompetencje. czterdzieści trzy, dobra. Masz te czterdzieści trzy dukaty i zjeżdżaj. E, Sprawił mi wielką radość, gdyby twój syn dziedzic, oczywiście, że będzie. Cyk, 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 cyk. I możemy stratega sobie odblokować. Co daje strateg? Strateg daje dyplomacja, walka, ofiary śmiertelne. Okej, niech będzie. E, Mamy troszeczkę pieniążka? Mamy troszeczkę pieniążka. Aha, bo my też straciliśmy dwie, dwie prowincje tutaj. To przejął nasz brat. Okej. No tak to jest, jak się to wszystko dziedziczy. Możemy coś tu rozbudować? Możemy rozbudować sale modlitewne. Okej, a coś, co daje małe forty na wzgórzu. Garnizon, przyrost kontroli, duże forty na wzgórzu. Takie, takie bym powiedział, coś, co daje armię. Mm, kosza- pola na wzgórzach, koszary. Zbuduj koszary tutaj. Okej. Niniejszym nadaje ci księstwo Kefafonii rangę tego tytułu, formalne terytorium związane z nimi dochody, liczę, że będziesz dobrze nimi władać. Cesarz nam to mianował. Pozdrowienia, mój racjonalny wasalu. Mówiliście, że on w jednym liście tam cesarz do nas napisał, że, że, że jesteśmy jego krewnim, ale my nigdy się nie żeniliśmy, więc chyba, że że ktoś z naszej dynastii gdzieś, ktoś tam, nad kim nie mamy kontroli. My się w życiu nie żeniliście, żeniliśmy wróg Makedonów. Um, Księstwo Kefafonii. Co to jest księstwo Kefafonii? Księstwo Kefafonii to jest... Aha! <laughs> To jest ta wysepka i ta wysepka. Ej, ale mamy roszczenia wtedy do tej prowincji, ta? Do Epiru. Możemy... Tak, zdobądź hrabstwo de jure. To niezłe księstwo Kefafonii. No fajnie, no, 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 no cieszę się, że, że, że zyskaliśmy to księstwo Kefafonii. Doszły mnie słuchy, że twój radny biskup pracuje nad sfabrykowaniem roszczeń do Malty. Tak, wysłałem go, żeby fabrykował roszczenia do Malty, bo myślę, że to może być fajna placówka wypadowa, zwłaszcza że nasz władca jest dość potężnym wojownikiem, w sensie no ma charakter wojownika i będziemy gdzieś walczyć. Na razie nie ma co robić w tym, w Bizancjum. Ten nasz marszałek to... Mogliśmy mu dać te, te, zjeść te migdałki, albo chociaż niego porzucać tymi migdałami. Nie podoba mi się to. Atrybucik mamy dostępny. E, nadzorca, szarmant, chyba nadzorca, służenie koronie. Niech będzie. E, kurde, no to wojna z Epirem, tylko że wy macie ponad trzy tysiące żołnierzy. My nie mamy żadnych sojuszników. To byłoby ciężkie do wygrania, chyba żebyśmy zaczęli szukać sojuszników. Że wy wszyscy jeszcze jesteście młodzi, trzeba by was wydać. A ty już jesteś zaręczony. Aha, no to ty jesteś zaręczony ze swoją siostrą. A Jezwik jest wolna, tak?
Posil... Co to jest? Ryt ormiański? Co jest? Gdzie wy jesteście? Aha, bo my przejęliśmy do jakieś Kaukazy, Gruzje i te inne dzikie rzeczy. Ryt ormiański. Kto ich wpuścił do Bizancjum? Kto ich wpuścił do Bizancjum, ja się pytam. E, nasza córka Jezwik może poślubić Andrikononosa z dynastii Alpakesów Mosynonosów. To jest sojusz z, z Tyrmonem. To jest całkiem potężne księstwo, cztery tysiące chyba obecnie z potężniejszych. Jeszcze małżeństwo matry... Wy jesteście spokrewnieni? Jak wy jesteście spokrewnieni? Dobra, wyślij propozycję. Ale jak wy jesteście spokrewnieni? Nie mam pojęcia, jak wy jesteście. <laughs> Fajnie się ubierasz. <laughs> Nadworny błazen. <laughs> e, idealnie. Jak wygląda nasz cesarz? To jest cały czas ten sam kurdupel, który tam zaczął rządzić mając dwa lata. Ta, to jest ten semplej, sepleniący. Twoim dziedzicem jest szalona My Lady. Cesarzu... <laughs> A skąd ty tu się wziąłeś? Co się wydarzyło? Jak, jak ona będzie cesarzową i on będzie jej współmałżonkiem, cesarzem? <laughs> Jezu, nie mogę. Jeśli z Bizancjum to będzie hit. Tak jakby ne, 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 Netflix robił tego, Ród Smoka. <laughs> Oj, przeszukałem wszystkie dokumenty, zarówno te starożytne, jak te o wątpliwym pochodzeniu. W końcu mam wystarczającą ilość materiału dowodowego, aby wskazać, że hrabstwo Malta należy do ciebie. Ponieważ niestety trwa uparcie jako katolik, mógłbym nawet argumentować, że masz prawo do całej Sycylii na mocy boskiego prawa. Moglibyśmy Sycylię przyciągnąć. W ogóle ty jesteś pojmany przez śląskiego Boguchwała? Okej. Okej, Śląsk, czat Śląsk. Ty jesteś pojmany. Yy, przegrywasz wojnę. Ty jesteś częścią tego. Całe księstwo Sycylii będzie nasze. O Jezus. Bo, dobra, wysuwamy roszczenia do Sycylii. Wysuwamy roszczenia do Sycylii. Mamy roszczenia do całej Sycylii. Mm, zmagamy się z zadłużeniem. Właśnie, z, z, zaróbmy troszeczkę. O, dostępne dziedzictwo dynastii. Mm, argumentowaliście, żebyśmy też zrobili ród wojowników, bo niby jesteśmy na terenach Sparty. I to nie byłoby takie głupie. A, ale zróbmy na razie zbieżną krew. Zbieżną krew. Jak się bawimy w Targaryenów, to mu, musi być ten. Dziedziczenie białych włosków musi być. Bo ja na razie sztucznie wymagam na, na wszystkich naszych tych, żeby białe włoski dziedziczyli. Jeżeli o to chodzi. Mm, możemy zażądać troszeczkę pieniążki. Możemy troszeczkę pieniążków. Daj sto czterdzieści siedem pieniążków. Okej. Chwała świętemu Mateuszowi, oto podateczek. Dziękuję. Teraz pokaż, jak to będzie wyglądało. Mm, Sycylia, wypowiedz wojny, twoje roszczenia, księstwo Sycylii. Możemy do całej Sycylii wypowiedzieć roszczenia? Możemy. Chłop przegrywa wojnę, jest w więzieniu. To jest idealny moment, żeby najechać i rozszerzyć na, na, na nasze wpływy o Sycylię. Która de facto chyba niedawno została przyłączona do, do tego, do Bizancjum i to właśnie przez tego cesarza Kurdupla, nie? On był jeszcze tam małym żbiczkiem. Kiedy mieliśmy w naszych planach było założenie kolonii na Malcie, okazało się, że możemy przejąć kolonię na Sycylii. <laughs> No dobra. Niestety na Krecie urodził się ten, yy, nasz bratanek.
Dziedzic naszemu bratowi się urodził. Eee... No niby można by go tam gdzieś, nie wiem, wrzucić orzeszkiem czy migdałem, może też jest uczulony. Wrzecieniowaty, zdrowie, waleczność, brzydki, płodność. Moglibyśmy, ale to by musiałaby u nas córka dziedziczyć. Połączyć, ale u nas córka nie będzie dziedziczyć. Poza tym tą córkę właśnie w, o, za, zaręczyliśmy. Moglibyśmy Eufrazję zawiązać sojusz z nimi. Dobra, mniejsza. Czekaj, nasz hrabia? Hrabia Pakoks? Potencjalny hrabstwo... A, hrabstwo Mesani wewnątrz nasz. Dobra, mniej, mniejsza. Tutaj wam podziękuję za uwagę. Łapek w górę, soczysty komentarz. Jutro lecimy z wyprawą na Sycylię, bo nasz władca jest żądny przygód. Przejął właśnie tron, ma czterdzieści lat. No to najwyższa pora, żeby zaczął działać. A z tą Kretą pomyślimy. Także co, łapek w górę, soczysty komentarz, cześć, trzymajcie się na razie, elo.